Panie starosto, pani wójt, zaproszeni goście, przede wszystkim wy, drodzy strażacy. Pozwólcie, że odczytam list gratulacyjny od komendanta wojewódzkiego. Zarząd i członkowie Ochotniczej Straży Pożarnej w Makówcu. W dniu obchodów 80. rocznicy powołania Ochotniczej Straży Pożarnej w Makówcu składam jej członkom i weteranom wyrazy najwyższego szacunku za ofiarność w podejmowaniu humanitarnego obowiązku ochrony życia, zdrowia i mienia społeczeństwa oraz aktywne współdziałanie z jednostkami Państwowej Straży Pożarnej. Dziękując za osobiste zaangażowanie, codzienny trud i aktywny udział w realizacji zadań ochrony przeciwpożarowej, życzę Wam, aby poczucie dobrze spełnionego obowiązku stało się dla Was źródłem osobistej satysfakcji i należnego społecznego uznania. Szanowni druhowie, w tym szczególnym dla Was dniu przyjmijcie kierowane również do Waszych najbliższych serdeczne życzenia dobrego zdrowia i wszelkiej pomyślności. Podpisał starszy brygadier Tomasz Leszczyński, Kujawsko-Pomorski Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej. Szanowni druhowie, pozwólcie, że dołączę się do tych wszystkich życzeń. Przede wszystkim pozwolę sobie pogratulować wszystkim odznaczonym na dzisiejszej uroczystości ze szczególnym wyróżnieniem, jakie otrzymał dzisiaj sztandar. To, że tych oznaczeń może jest troszeczkę mniej, to być może przepisy nie pozwalają, żeby wszyscy otrzymali, ponieważ są tam jakieś okresy. Ale druhowie, dlaczego o tym mówię? Ponieważ zaufanie społeczne do straży pożarnych jest bardzo wysokie. Sięga bez mała maksimum. To ciężka praca, mrówcza praca pojedynczego strażaka. To każdy ma swoją cegiełkę w tym i wy macie bardzo dużą. Chciałbym podziękować za codzienną gotowość do tego, byście nieśli ratunek najbardziej potrzebującym. Działacie na rzecz własnej lokalnej społeczności, ale też pokazując się, prezentując się i zdobywając puchary, laury na najwyższych szczeblach sportu pożarniczego, też dajecie dowód na to, że jesteście zawsze gotowi na każdy rodzaj działania, bo pokazywanie się gdziekolwiek, działalność nawet zwykła profilaktyczna, jest to też forma oddziaływania na bezpieczeństwo, bo świadomość to jest istotna rzecz. Szanowni druhowie, za to, że zawsze stajecie ramię w ramię z nami, strażakami Państwowej Straży Pożarnej, że nigdy nie wycofujecie się z pola walki, za to serdecznie Wam wszystkim dziękuję.
I na koniec życzę tego, czego należy wszystkim strażakom życzyć. Byście z każdej akcji, żebyście zawsze wracali tyle razy, ile wyjeżdżacie do akcji. Żebyście zawsze w zdrowiu wracali, a wasi najbliżsi, żeby czuli satysfakcję z tego, że was mają w rodzinie. Wszystkiego najlepszego, wszelkiej pomyślności. Ja pozwolę sobie druhowi prezesowi już nie przenosić tego odcinka węża. Myślę, że on w tej waszej działalności bojowej na pewno się przyda, w zawodach, ćwiczeniach. Oby służył jak najlepiej. Dziękuję bardzo.
Szanowni druhowie, księże proboszczu, zaproszeni goście, przede wszystkim mieszkańcy tegoż powiatu, gminy Chrostkowo. Chciałbym się przyłączyć do tych wszystkich życzeń, które zostały skierowane na wasze ręce, ale i nie tylko, myślę, ale i dla waszych rodzin przez moich poprzedników. Myślę, że to nie tylko pożar, to nie tylko wyjazd do pożaru, czy też do zdarzenia drogowego, ale to jeszcze coś więcej, to jest wspólnota przecież sołecka, to gdzie jest, gdzieś się można spotkać, ze sobą porozmawiać. To jest też bardzo ważne. Dlatego życzę, żeby jeszcze następne 80 lat upływało wam w zdrowiu, w szczęściu, w dobrze pojętej atmosferze, bo ona też jest naprawdę w naszym życiu bardzo ważna. Wszystkim tym, którzy przyczynili się do organizacji tego święta, tak zacnego jubileuszu, składam podziękowania i naczelnikowi, i prezesowi, ale wszystkim również sponsorom, bo przecież tak trudno o nich dzisiaj na naszym tutaj, powiedzmy, padole. Dlatego z mojej strony cieszę się, że objąłem tym patronatem tak zacne święto, ten jubileusz w Makówcu. Życzę jeszcze raz wszystkiego dobrego. Myślę, że symbolem tego podziękowania będzie ufundowany przeze mnie puchar, który będzie, myślę, stał w miejscu, gdzie będzie mówił, że już te 80 lat jest za wami, a następne przed wami. List gratulacyjny dodam do pucharu na ręce pana prezesa. Życzę wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Panie komendancie, panie prezesie, druhny i druhowie z Ochotniczej Straży Pożarnej w Makówcu. Myślę, że wystarczy, że przyłączę się do tych życzeń, które już tutaj były do was skierowane przez pana komendanta, pana prezesa, pana starostę. No, w treści one są identyczne. Życzę wam wszystkiego najlepszego, gratuluję odznaczeń. Praktycznie zostali wszyscy odznaczeni, bo jednostka została odznaczona. Także życzyłbym sobie, żeby wszędzie były takie zastępy młodych strażaków jak w Makówcu i żeby budować to pożarnictwo jak najszybciej, najlepiej i sprawnie. Jeszcze raz wszystkiego dobrego dla was i dla waszych rodzin w imieniu komendanta powiatowego z Lipna i strażaków zawodowych z Lipna. Dziękuję bardzo.
Szanowny księże kanoniku, panie starosto, szanowni goście, drodzy mieszkańcy i wy, kochani druhowie. Dziś jest szczególny dzień, gdyż tutejsza jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej obchodzi swoje 80-lecie. Przychodzą na myśl druhowie, których nie ma już wśród nas, a którzy, nie zrażając się przed przeciwnościami, założyli tą jednostkę w trudnych latach przedwojennych. Przyświecały im jakże szczytne idee niesienie bezinteresownej pomocy drugiemu człowiekowi. Nieraz z narażeniem własnego życia ratowali swych sąsiadów i ich dobytek przed niszczycielską siłą tego żywiołu. Wy też, moi drodzy druhowie, kultywujecie dzieło świętego Floriana. Nie waham się przed nazwaniem was rycerzami świętego Floriana. Bez zastanowiania rzucacie wszystkie codzienne obowiązki i spieszycie ludziom w opresji. Tak więc życzę wam tradycyjnie tyle samo powrotów, ile wyjazdów do akcji ratowniczo-gaśniczych, jak również zdrowia, pomyślności i wszystkiego, co sobie życzycie. Dziękuję.
O zabranie głosu proszę druha Mariana Chojnickiego, prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Makówcu.
Się zaczęło, musi się jednak skończyć. Przyszło mi w udziale rozpocząć i zakończyć nasz bardzo miły jubileusz. Serdecznie chciałem podziękować księdzu proboszczowi za tak wspaniałe słowo do nas strażaków, podnoszące nas na duchu, wspierające nas w trudnych sytuacjach. Dziękuję wszystkim sponsorom, dzięki którym dziś ta uroczystość może być. Możemy nabrać rozgłosu, żeby o Makówcu było słychać nie tylko w Makówcu, ale i w powiecie.
Dziękuję wszystkim strażakom, dziękuję wszystkim rodzicom, którzy znieśli te katorgi treningów, stroi i nie tylko. Dziękuję komu jeszcze. Chcemy teraz uhonorować dyplomami tych, którzy 1% od podatku przeznaczyli na Ochotniczą Straż Pożarną w Makówcu. Może tu koleżanka odczyta, jakie to były osoby.
Pan Piotr Lisiecki, Makówiec. Zarząd Ochotniczej Straży Pożarnej w Makówcu składa serdeczne podziękowania za wspieranie i pomoc w rozwoju OSP Makówiec.
Ja chciałem, proszę Państwa, dodać, że to jest taka prawa ręka naczelnika, bo prezes to mało działa, ale naczelnika prawa ręka. To jest mózg całej naszej jednostki ze strony nagłośnienia, opublikowania w internecie, kalendarz wydany. To jest mózg naszej jednostki. Piotrze, bardzo Ci dziękuję.
Pan Grzegorz Lisiecki, Makówiec.
Proszę Państwa, kolejny Lisiecki, który niewidoczny, ale jednak działa. I takich ludzi nam potrzeba. Dziękuję bardzo, Grzesiu.
Pani Iwona Kiełkowska, Dąbrówka.
Pani Iwona Kiełkowska, myślę, że zasili naszą jednostkę swoją osobą, bo jest bardzo aktywna i mile widziana będzie w naszej jednostce. Dziękuję bardzo.
Pani Monika Kiełkowska, Dąbrówka.
Jest obecna? Dziękuję bardzo też w imieniu zarządu. Proszę bardzo.
Pani Marta Lęczkiewicz, Stalmierz.
Pani Marty nie ma. Nie witam, pomagała komputerowo opracować te wszystkie sprawy, ale serdeczne podziękowania. Jeszcze kogoś miałem, nie podziękowałem. A teraz wymienię sponsorów, których już wymieniałem, ale teraz chcemy wręczyć pamiątkowe dyplomy, żeby to wisiało, ktoś wejdzie do domu, spojrzy, no jest sponsor, jest odpowiednia osoba, na którą można zawsze liczyć. No.
Pan Krzysztof Baranowski, starosta lipnowski. Zarząd Ochotniczej Straży Pożarnej w Makówcu składa serdeczne podziękowania za wspieranie i pomoc w rozwoju OSP Makówiec.
Do mnie podeszedł, to ja nie wiem.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam częściej.
Myślimy, że te stolecie to będzie też udane.
<laughs>
No.
A, mam nadzieję, że tak.
No.
Dziękuję.
Elżbieta Mazanowska, wójt gminy Chrostkowo.
Pan Jerzy Żabicki, przewodniczący Rady Gminy Chrostkowo.
Prosimy, prosimy, panie przewodniczący.
Jest pan?
Jest, jest.
Pan Marian Tompalski, PHU Mardar, Marian Tompalski, Makówiec. Lisiecki, Pro Agricola, Naglady.
O, no to nie ma. Piotr Lisiecki jest to mieszkaniec, jego ojciec wywodzi się z Makówca, jest to z Olsztyna. Z Olsztyna, no brakło mi imienia. Jak imię ojciec?
Piotr. Stefan.
Stefana syn. Ci starsi wszyscy pamiętają. Ci młodsi, no to przedstawimy.
Pan Józef Wiśniewski, FHU Wiśniewski, Makówiec.
Jest pan Józef? No on jest młodszy, niech się przejdzie.
Roman, Bank Spółdzielczy w Lipnie.
Czy mamy przedstawiciela banku? Jak? Ale nie, Kiełkowska, no nie widzę.
Pan Wiesław Ćwikliński, Hurtownia Wielobranżowa Hermes Lipno. Pani Krystyna Tuchalska, PHU Multikram Rypin.
To jest firma, która drukowała nam kalendarze.
Pan Janusz Sumocki, FHU Janusz Sumocki, Makówiec.
Drukarnia. Pan Janusz Sumocki. Pan Janusz Sumocki nieobecny. Bardzo mi przykro.
Pan Jacek Daniel, meble pochodzenia zagranicznego, Lipno.
No nie.
Pan Marek Papierski, Esabim Makówiec.
Komu jeszcze nie Proszę Państwa, chciałbym w imieniu zarządu zaprosić delegację i zaproszonych gości na przysłowiową herbatę do Ochotniczej Straży Pożarnej do remizy. I chcę serdecznie jeszcze raz podziękować druhom strażakom za to, że wytrwali w tym upale, w tych mundurach. Także wiem, co to znaczy, bo po prostu troszkę mi przyciepło, ale musimy znieść wszystko. Wszystkim redaktorom, fotografom dziękuję bardzo, który objął patronatem. Wszystkich mieszkańców zapraszam na przysłowiową grochówkę, bo bez tego by nie było jubileuszu. A znam tę grochówkę, proszę Państwa, warto zostać, warto. Przepraszam tych, których nie ująłem w tym podziękowaniu, no ale no nie da się. Albo za mało występuję, żeby wszystkich ująć. Dziękuję dowódco uprzejmie teraz. Jeszcze poproszę gości honorowych o wpisywanie się, jeżeli jest takie życzenie, do ksiągi pamiątkowej, żeby to było uwiecznione, że coś takiego u nas było. Dobrze, proszę.
Za chwilę zostanie odegrany hymn Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Rycerze Floriana.
Pododdziały baczność! Odegrać hymn Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Rycerze Floriana.
Są tam placu deptają.
Pododdziały spocznij. Pododdziały baczność. Pododdziały do defilady w ugrupowanie marszowe, kierunek w prawo, maszerować. Pododdziały spocznij.
No i do zobaczenia na kolejnym jubileuszu. No za 10 czy zależy jak będzie. Albo następny.
Gotowie, nie wiem, czy znacie, ale komenda musi być prosta. 3, 4. Nigdy nie zagaśnie! Poćwiczą, będzie dobrze.
Gdzieś daleko, tam gdzie łuna, tam się pali. I mój chłopak samochodem lśniącym knie. Jest strażakiem, a więc mam się czym pochwalić. Jest na straży, by ratować życie Twe. Zauroczył mnie odwagą i mundurem. Z krwi i kości, lecz stalowy jego duch. Kto ma serce, ten doprawdy wnet zrozumie. Jak nie kochać taką postać i być z nim. Bo mój chłopak jest strażakiem, chyba to jest szczęście jakie. Taką miłość pielęgnować chcę. Wszyscy wokół mi zazdroszczą, że mam kontakt z tą miłością.
Nie chcę więcej nic od życia, nie. Bo mój chłopak jest strażakiem. Chyba to jest szczęście jakie. Taką miłość pielęgnować chcę. Wszyscy wokół mi zazdroszczą, że mam kontakt z tą miłością. Nie chcę więcej nic od życia, nie.